Cześć moi drodzy, słuchajcie, przedstawiam wam nasze, <laughs> naszego nowego mieszkańca, kaczuchę. Będzie towarzyszyła temu bocianowi. Niestety była tylko jedna w sklepie. Także zbiera się coraz więcej zwierzątek na tym krzaku. A, tak w ogóle hej, cześć. Nie wiem, czy się przywitałem. Mamy piękny dzisiaj dzionek, moi drodzy. To tylko troszkę wieje. A nawet bardzo, żona tam łapie latawiec ze studni z chrzania. Jak pierw go chciałem puścić, to wiatru nie było, a teraz jest. Co mam do zrobienia? Idziemy od razu do tematu, przejdziemy. Słuchajcie, już wam jakiś czas mówiłem temu, że mam ten stół fajny do ogarnięcia, do przelakierowania. Wziąłem się trochę za niego. Patrzcie, to jest ta strona. On stał na dworzu, dlatego e, najgorzej tutaj, widzicie? E, szczerniał tak troszkę, brzydko to jest. Tutaj już pół, połowę go szlifowałem, widać to, że już nie ma tego połysku. Te, te pierwsze są jeszcze fajne. Jeszcze fajnie wyglądały też oryginalnie, najgorzej ta środkowa dostała od pogody. A po przeszlifowaniu wygląda to tak. I będę po prostu chciał delikatnie to przybarwić na jakoś mahoniowo pewnie, żeby e, przybarwić właśnie te, te przebarwienia. One są dość głęboko, nie chcę to schodzić, nie wiem, zbieram może z milimetr e, tutaj z grubości tego i wygląda tak to, jak wygląda. Dobra, lecę z tym dalej, żeby jeszcze dzisiaj rzucić jakąś z jedną warstwę albo ze dwie. Jutro zakończyć i niech przysycha. Szlifiera stoi. E, papier sześćdziesiąt lecę. Nawet i czterdziestką można by było w to spokojnie wchodzić, a potem przejść na delikatniejszy. A żeby mi się nie kurzyło do środka, no to wiatraczek cyk. I fajnie to wywiewa wszystko.
Dobra, mamy to skończone, zobaczcie, jak to wygląda. No ta środkowa jest taka przyciemniona. Plan był taki, yy, chciałem to zrobić tak, jak on był mniej więcej, czyli żeby ta powierzchnia górna była jas-, jaśniejsza od tych boków. Chciałem to zrobić bezbarwnym lakierem, ale ze względu właśnie na to, no wiecie, no średnio by to wyglądało, dlatego zostanie to przyciemnione na machoń, mniej więcej będzie cały stół jednolitej barwy. Dam i impregnat, potem lakierobejca pójdzie na to. To będzie mniej jakieś tam brudki widać. Szkoda, szkoda, bo ładnie to wyglądało przedtem nawet. Także tak to wygląda. No co, bierzemy farbę, próbujemy, testujemy, zobaczymy, jak to będzie. Jest w miarę gładziutko. No zobaczcie, impregnat już się, już się robi. Jakiś taki budżetowy mi został. Ale on wsycha jeszcze, więc tak nie będzie. A tu już wysych. Dopiero lakierobejca nada jakiś tam temu kolor i połysk ostateczny. No, robota idzie. Trzeba przyspieszyć chyba będzie trochę. Dobra, tak to wygląda z impregnatem, trochę przeschnie. Malarz, nie uciekaj! Trzeba będzie go znowu złapać. Ją. Dobra, niech przesycha. No dobra, lecimy bez, bezbarwnym. Szczerze powiedziawszy, to ja niezbyt jestem z tego zadowolony. Ale zobaczymy, jak to będzie. Średnio mi się to podoba na razie. Ale może jak wyschnie, może będzie lepiej. Nie wiem, nie wiem, trudno. Kolejnym razem zrobić <laughs> porządnie. Nie no, nabiera blasku, co prawda, ale świecić się świeci. Z tego profilu, ale z góry zobaczcie. Zobaczymy, zobaczymy, <laughs> jak to ujrzy światło dzienne. Wtedy będziemy oceniać.
Efekt finalny tak wygląda. Wiecie, zamysł był taki, że najpierw chciałem to yy, bezbarwnym samą tą powłokę po szlifowaniu, ale wiecie, jak ono wyglądało kiepsko, <laughs> tak jak wygląda w sumie. Dlatego było to zaimpregnowane lekko koloryzującym impregnatem i poszedł na to bezbarwny. Yy, mogło pójść w sumie na to lakierobejca koloryzujące jeszcze na bardziej czerwono, ale może byłoby za ciemno. I ciekawostka, słuchajcie, ten lakier wedle, wedle sprzedawcy to jest taki lakier, którym jeśli byłby pomalowany Titanic, to do tej pory by pływał. To specjalny, okrętowy lakier podobno. Przynajmniej tak cena mówi. Zobaczymy. <laughs> Dzień kolejny, druga warstwa, lecimy, znaczy lecimy. Ja tam polewam. I trudno, tak zostanie, zobaczymy jak to będzie. Jak to wyjdzie w pewnym słońcu, za tydzień pewnie już to wystawimy, to wam pokażę. Dobra, i tak to zostawiamy, słuchajcie, za tydzień wam pokażę, jak to będzie wystawione na słońcu, jak to będzie wyglądać. Troszkę tym jestem zawiedziony, tutaj na środku. No ale może będzie lepiej niż było, kolor chociaż taki ma jednolity. Chodźcie na spacerek jeszcze się przejdziemy. Wam pokażę jedną rzecz. Znaczy nie jedną nawet, a, a kilka. Ale jest pięknie. Pięknie, słonecznie. Przedstawię wam teraz rzeczy, które was tutaj witały zawsze. Na, na pierwszych odcinkach, że tak powiem. I opowiem krótką historię. Zobaczcie, to jest trochę zużyty. Od, od dołu jeszcze ma farbę. Jeszcze widać kolor, ale z góry tam, gdzie pada deszcz, to już mało co. To jest, no nazwijmy to kręciołek. Ale to jest pamiątka tam sprzed, sprzed czterech lat z odpustu tutaj w, e, z gminy, że tak powiem. Czyli to była taka pierwsza tutaj zawieszka ozdobna na hacjendzie. Wiatr jest, to się samo kręci. Później drugą, drugą ozdobą w kolejności tutaj zawieszoną jest ten, nie wiem jak to nazwać, słuchajcie, ten ptaszek z gniazdem i z tymi małymi.
Fajnie gra i to już jest przywiezione, słuchajcie, z wycieczki. W sumie z takiej pierwszej mojej wycieczki tutaj z rodziną. Człowiek się dorobił dopiero po trzydziestce, żeby gdzieś wyjechać. I to była Krynica, Krynica Morska nad morzem. Fajnie, fajne miejsce. Warto jechać. No, dobrze. Później kolejny wyjazd to były te, te muszelki. Wiecie co, to za jakieś nieduże pieniążki, ale to jest super. Zobaczcie, ile ktoś, ktoś w to włożył w pracy. A to kosztowało może pięćdziesiąt złotych. I to już była ee, Góry Świętokrzyskie. A, więc właśnie, sprostowanie. To było z wyjazdu w sumie do Gdyni. A miejscowość, w której wtedy żeśmy noclegowali, to była Mechelinki. No dobra. Idźmy dalej. I ostatnim tamtorocznym nabytkiem jest dzwonek obiadowy. I to jest e, z Gór Świętokrzyskich. Także muszę powoli dobierać miejsce, żeby jeszcze gdzieś dowiesić coś. Oby przybywało jak najwięcej. No i to tyle, moi drodzy. Słuchajcie, co was będę zanudzał. Trzymajcie się, do następnego, do zobaczenia. Odpoczywajcie, relaksujcie się. Hej, cześć. Słuchajcie, no wprowadziłbym was w błąd. To tutaj powiedziałem dobrze. Te ptaszki to był pierwszy nasz wyjazd trzy lata temu z Krynicy. Później były, później był dzwonek z Gór Świętokrzyskich, tak, bo były góry, potem <laughs> odwrotnie, najpierw było morze, potem niskie góry, ponieważ tam dziewczyny stwierdziły, że nie pójdą, nie dojdą nad Morskie Oko, także odłoży, odłożyliśmy to w czasie. A to jest ostatni e, zeszłoroczny właśnie nabytek z Gdyni.